W pogodny marcowy dzień, pamiętając o tragedii w tzw. Katastrofie smoleńskiej, delegacje Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, Klubu Gazety Polskiej Dzierżoniów i Obywatelskiego Ruchu Patriotycznego złożyli wiązanki kwiatów i zapalili znicze przed Pomnikiem Żołnierzy Niezłomnych, by oddać hołd poległym 15 lat temu.
Spotkaliśmy się dzisiaj w 179. miesięcznicę katastrofy smoleńskiej. Katastrofy, która zabrała kwiat obywateli polskiej, kwiat patriotów, w tym prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego. Była to tragedia niebywała. Z czymś takim nie spotkał się żaden naród. Ta tragedia, jej skutki ciągną się do dzisiaj. Między innymi przez relacje do tego zdarzenia dzisiaj mamy podzielone społeczeństwo. Część ludzi nie wierzy w to, że to nie był zwykły wypadek. Ale część ludzi również nie wierzy w to, że obowiązują prawa fizyki. I tak prawie co miesiąc spotykamy się w tym miejscu, które łączy nas, łączy patriotów Dzierżoniowa i okolic i dajemy świadectwo prawdzie.